Siemka, siemka, z tej strony Janek Gaming i dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy z moim kolegą z moim kolegą y, Kubą. Będzie go trochę słabo słychać, ale no no nieważne.
Ale jestem, ale będę.
No pamiętajcie, jak y, sobie wam przypomnę, a nie solo długo.
Czemu ty...
Nie wiem właśnie, <laughs> zapomniałem, że na dwadzieścia subów do końca piątego marca będzie co? Kupuję Ultra V I P a. Także sobie postaramy się dzisiaj jak wygrywać jak najwięcej i co? Subskrypcję dawać. O Jezus. Nie mogę stary dojść do skrzynki. Ej, stary, nie zabijaj mi tej. Dobra. No nie, stary, ja nie mam mieca. Nie mam mieca, stary, żadnego.
Siekierę. Tamte.
Jak mi cofa. Dobra, dawaj, buduj, do, budujemy, dawaj, lecimy. O, prot cztery. O chłopie, on tu jest, jest. Jeden spadł. Jeden nam został, dawaj, stary.
Cześć, biorę siekierę.
O Jezus.
Ej, chcesz miecz żelazny? Chodź. Dobra, ci dam.
Stary, dawaj go.
Tu masz.
Ja go zrzucę, paśniezek go zrzucę. Pas, zrzuciłem go już.
Dobra, jest.
Dobra. Stary, ja mam mało bloków, ale walić.
Ej, on otworzył wszystkie. Na dole chyba... A nie, otworzył, dobra.
Jezu, tylko buty są tu.
Ty spadł. Gdzie ty jesteś?
Nie, ja tu jestem. To ma sześć obrażeń? A tak samo, bo to jest po sześć i to, to po sześć. Nie buduję speedbridge'em, bo walę się. Stary, pomocy! To jest typo.
Jestem, jestem.
Nie, zginę.
Ej, ja nie doskoczyłem, strapowałeś mnie.
Serio?
No, strapowałem.
Ja.
No i tak się to sprzedają.
O, dobra, lubię tę mapę, bo jest dużo skrzynek.
I do końca marca, piąte, do piątego marca dwadzieścia.
No, zaraz zobaczę po tym odcinku, ile jest subów.
Janek kupuje.
Nie!
Dobra, patrz na mnie.
Stary, masz wszystkie skrzynki, ci oddałem. Wygrasz to.
Dziękuję.
To sobie z łuk będziesz miał. A jednak nie masz. Co tam się dzieje w gierce? Opowiadaj coś tam. Bo stary, masz Discorda odpalonego, to zadzwonię do ciebie na Discordzie, bo będzie lepszy ten, su, bo cię nie słyszę prawie, że. Nie wiem, czy cię w ogóle widzowie słyszą.
Halo.
Nie chce mi się Discorda włączyć.
Dobra, masz wyłączony, dobra, to spoko.
Co jest? Ej, ja mam jeszcze cztery skrzynki do zebrania, nie? Widzisz w ogóle mnie?
To nie, w ogóle przeciwników nie miałeś, albo se pospadali. Chłopy, tu jest jeszcze szkło jest, jed, szkło jest, tu jest. Tu, no, żadnej skrzynki nie ma otworzone. A, jest jedna, jedna. To on po prostu tak jak ja zrobił, nie doskoczył, tak, zrobił tak. Siu.
Ja mam Fire Aspect, mam Fire Aspect.
Ja też miałem zaklęty, też miałem.
Mam Flame, mam Flame.
A ja tu nie umiem skoczyć normalnie.
Przydałyby się strzały.
Masz łuk?
Kolej, ej, tu były dwa łuki. Dwa łuki mam. Jeden z Power jeden, a drugi z Flame'em.
O nie, no to no strzelaj flame, najpierw strzelaj flame, żeby się podpalił, a potem powerem.
Jo, kur... A potem Powerem. No tu kolejny.
<laughs> Ja pierdolę, ile ty łuków masz.
Dwa łuki Flame, jeden Power. <laughs>
A nie ma tu kowadła? Stary, po, może tu kowadło jest gdzieś może, nie wiem. Już połączył. Bo są buteleczki z ekspem, może na, na środku może jest stary.
Jest dwa. Nie ma. Aha.
Spadłeś, no to fajnie.
Tak to tam.
A zobaczę, co jest kowadło, poszukam tego. A, wygrali.
Weź szukaj.
O, jest kowadło, jest kowadło na środku.
No jestem głupi, mogłem iść tutaj. Bym miał Power dwa i Flame, nie?
No.
I żeby teraz tak łuki dropiły, nie? Ale w ogóle dziwny drop. W trzech skrzynkach trzy łuki.
Nie mamy przeciwnika.
Dziwne to było.
Nie mamy, a mamy przeciwników jednak.
Jaki masz? Dobra, idź tam. Z sobą.
O tak. Mm, tak, tak, tak. Dobra, dawaj, rasujemy od razu, rasa robimy.
Jakiegoś Jakiś pies.
Stary, patrzy mnie nie rzuca.
Wezmę bloki.
O, kurna, stary! Mogłem wodę wylać.
A?
Nie rzucił.
Ja nie gram. Ej, dawaj gramy Bedwarsy duelki, dawaj teraz.
Dobra.
Bedwarsach na, na Skywarsach na mnie idzie. Dawaj. Dawaj Bedwars.
Dobra, tak już zaczęła się arena.
Jest. Ej, też masz tak ciemno tu?
No tak. Nie wiem, może mam ja jasność, może masz jakąś.
Ja, ja mam Lighta.
Nie leć tam, bo niebiescy lecą. Buduj się, dawaj. Bo on na maksa leciał, chłop. Szybko. Jest jeden? Nie, dwóch jest. On znowu spadł. Drugi raz już chyba spadł. Tak? Tak, dwa razy spadli.
Także najczęściej będą właśnie będą tylko filmy najczęściej z Julką Kulką. Czyli, no taki nick ma.
No, ej, on znowu spadł. Dobra, dawaj, już, już, już.
Stary, ja go biję.
Ej, on jest sam?
Kurde!
Dawaj. Ja go rozwalę.
Mogę go trafić. Pomocy, bij go! No nie!
Dobra, dawaj.
Odsłonięty, zabijesz go! Jest! Dobra, nice. G G.
Dobra, zginę, zginę, zginąłem.
A najważniejsze, że jestem rozwalony.
Ej, trzeba ich robić.
Łap żelazo trochę, łap żelazo, stary. Łap żelazo.
Daj, daj, daj. Oni idą.
Dobra, nie, oni są u siebie w bazie, nie idą na razie.
Nie, idą. Idzie, idzie, jest.
Do góry się buduje.
Ej, on się... No matko boska.
Ja się biję z drugim. Dobra, a, ani hita mi dał, chłop chyba awczył. Co nie wiem co.
Spadł, spadł. Dobra, nie ma ich.
Chłopie.
No to możemy iść na kolejnych wtedy.
No tylko ja szybko jakieś diaksy zahacę. Jak będą emeraldy, to ja idę na diaksy, ty idź na M wtedy. Ja zahacę tylko sobie M-sy i... E, diaksy znaczy i możemy lecieć na innych.
E, może na zielonych, co? Dawaj na zielonych idziemy.
Dobra, spoko, spoko. Tylko zahacę, może emeraldy zahacę.
Ej, chcesz...
Ja idę po diaksy, żeby mieliśmy Sarpa i prota.
Nie, ja też idę po wtedy diamenty.
Ty, bo tu są biali obok nas. Tutaj są.
Chcę kupić szafę.
To ja kupię prota wtedy. Ej, co się dzieje? Dobra, o, widzę cię.
Masz diamentów.
Ile masz? No to, no to będę miał, to jak ci zosta... A ty masz cztery? Mi potrzebuję, potrzebuję jeszcze jednego diaksa na prota dwa. Poczekaj, idę po jednego. Jezus. Ty, bo tu biały nam zabiera diaksy, stary. Bierz go, szybko.
Zagonimy go.
Oddawaj go!
No nie, no chodź na...
Kurna. No i już spierdzielił do bazy, co za... Chodź na białych idziemy.
Ej, dawaj może białych podjedziemy.
Już, dobra, tylko kupię tego protka.
Ja tu czekam wtedy. Ja się będę do nich budował już do góry.
Dobra, to ja kupię T N T, stary.
Ja mam T N T jak coś, nie?
No to ja też kupię jeszcze jedno w razie czego.
To weź, zrzucimy im dwa. Craft wyżej. Ja. Ej, to jest limit budowania już?
O, widzę cię. Dobra, podbuduj się i spuść to. Dobra, złoci nie mają beda. To potem, jak rozwaliłem białych, chociaż nie wiem, czy to da radę. Co tam się dzieje?
Fireballa dostałem.
Z fireballa. No dawaj, buduj się na T N T.
Oho.
Uważaj na chłopa.
No i buduj się, buduj się. Weź na niego skocz jakoś, żeby go zająć. Stary, ja się buduję.
O kurde, bo mnie bloki wcinają. Czekaj, bo on ma, on jest na refie.
Ej, stary, weź go rzuć jakoś.
Uważaj, uważaj. T N T.
Ty, on do nas leci. Nie, tu jest, szybko.
Nie, uważaj, uważaj.
Stary, pomocy, pomocy! Dobra, szybko T N T spuszczamy.
To ja spadłem.
A nie damy rady.
Zepchnął mnie.
Ile on ma? Sześć, a ma, on ma.
Dobra, mieczyk.
Dobra, zabiję go, niszczę beda. Dobra, zniszczyłem im beda. Nie, nie zniszczyłem. Dobra, zniszczyłem.
Dobra.
Jo, dobra, zginąłem. To teraz na zielonych dawaj, bo jeszcze oni zostali i ten, i morscy.
Ale oni nas mogą y, podjechać teraz. No to chodź do zielonych wtedy, ja mam fireballa.
No, też idę do zielonych.
No, bo oni rozwalili żółtych.
Do kogo idziemy?
Idziemy do zielonych.
Do zielonych?
Do zielonych.
Dobra, bo obok...
Kurde, bo zielony jest...
Obok...
Ej, zielony jest w bazie.
To dawaj, bo tu od razu ich i baza jest.
Ej, oni,
Już właśnie zleciał jeden.
oni są w bazie, oni są w bazie.
Dwóch jest.
Dobrze.
A nie, oni nawet seta nie mają.
Serio? Jak? Nie zleciał. Idziemy do nich.
No, chyba prota nie ma. Prota nie mają, nie wiem, czy sarpa mają. O kurde!
Dobra, rozwal... Co jest?
Na, na szczęście nie spadłem.
Ej, czemu tak? Ej, rzuciłem w niego tego fireballa.
No jeszcze T N T chłop postawił. No i my T N T wywali... A jednak mnie nie wywaliło. A jednak mnie wywaliło. No co? Na odcinku zobaczcie, co, co za laga miałem. Nie miał cztery H P, ale... Ty jest tu biały! Stary, nie masz orientacji, nie miałeś.
No, mówiłem, mówiłem, żeby ich rozwalić. Wiedziałem, że się zemści. Ej, zielony go dobije.
Dobra, nie wychodzi.
Dobra, zielony go dobije.
Stary.
Czekaj, fireballa mu rzucę.
Idź na emeraldy.
Łap. Dobra, chodź Janek.
Stary, stój. Mamy się uzbroić. Zbieraj emeraldy, ja zbieram diaksy.
A ja idę do zielonych, idę ich rozwalić.
Stary, lepiej się uzbroj, bo myślę, że to się...
Kupię se seta.
Bo to się dobrze nie skończy.
Też tak myślę, spoko.
Ale stary, nawet ponad trójki nie mamy. Dobra.
No, ja wiem.
Stary, ja zbieram emeraldy.
Nawet beda nie mamy.
I kupuję, stary, jak oni będą... Kupuję perłę. To by, kupię dwie perły, stary. Dla ciebie i dla mnie.
Dwie, dwie perły, bo owsa już nie warto kupować, bo i tak nie mamy beda.
No chłopie, i tak nie mam beda, chłopie. Chłopie, uciekaj, mam cztery na razie, tu mam dwa, dobra, mam to na dwie perły. Najwyżej jak zielony będą nas gonić, chłopie, to rzucimy do nich... O nie, zielony, spieprzam.
Ja, ja idę od niebieskich, ja idę od niebieskich.
Nie, stary, chodź, ja ci perłę muszę dać. Ej, widzę cię, stój, chodź. Widzę cię, stój, stary, stój. Perłę chodź ci dam.
I mnie zwalił.
No i cię zwali.
Cześć, cześć, cześć. A, zwalił mnie.
No to mnie zabije. Dobra, niby zrzuciłem go. To będę miał dwie perły wtedy. A ty go widziałeś czy nie?
Dobra, ej, mogłeś perłę. Ej, ty mogłeś perłę rzucić do góry przecież.
A dopiero teraz mam jakby, wiesz. Dobra, stary, ja rzucam do nich perły normalnie. Pa, ryzykuję. Ryzyk.
Ale ty, jak, jak ty żyjesz? Przecież ty spadłeś.
Nie, nie spadłem. To on spadł.
A nie, to on. A gdzie ty jesteś?
A żelaznego mieca nie mam. Już mam.
Yy, gdzie ty? O, jesteś tu. Gdzie ty jesteś? A ty jesteś u niebieskich.
Chłopie. Mam dwie perły. Pa, rzucam.
Jak?
Ja rzucę perłę do zielonych.
Ale rzuć na budynek, na budynek. Ale na budynek tutaj.
Dobra, stary, ja skaczę do Wojda i rzucam perłę.
Do góry.
O, jestem, stary.
Dobra, dobrze.
Nie!
I teraz buduj się, buduj się tutaj.
Ej, mnie zbagowało, stary.
Buduj się.
Czekaj, niech on pójdzie. Patrz, co chłop robi.
Ej, dobrze, dobrze, dobrze. Niech on spadnie może. Ej, uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj. Do góry, do góry.
Chłop idzie do góry. Czekaj, z firebola go zamrowię.
Ej, no dawaj go z fireballa. Ej, on nie, on robi T N T jumpa do ciebie.
No chce idzie do mnie. Aha, dobra. Niech idzie. A.
Zginął. Zginął, zginął.
O nie, mors... O dobra, tu są morscy.
Ej, tu jest zielony na di...
Robię perłę znowu do morskich teraz.
Nie, bo zielony jeden jest na diaksach. A nie, bo... A masz kilo?
Ale tu, tu są... Ta, mam. Nie, widzi mnie. Widział, że mam w łapę, w łapie perłę. Czekaj, idę sobie po refila.
Ej, on idzie. Ej, on, ma, on jest na refie, on do ciebie idzie. On się buduje, uważaj. Dawaj, on się buduje na ukos. Dawaj, zrzuć go, zrzuć go.
Nie, stary, ja perłą tam lecę. Proszę. Nie, czemu mnie tak zlagowało?
Nie trzeba, ja...
I się zwojdował chłopek. A ja spadłem. Dobra.
To jest lipa trochę.
Patrzę, ile odcineczek trwa.
Ale musimy się rozgrzać. Najpierw trzeba się rozgrzać.
piętnaście minut, stary. piętnaście minut odcinek trwa. To myślę, że to jest... Zagramy sobie tą arenę i będzie koniec.
No jakoś tak.
Ja tylko czekam na trzydzieści dwa, bo to jest fajna mapa do rasu takiego, takiego szybkiego. Ty beda obuduj, szybko beda obuduj, stary.
Ej, w górę, w górę idź, w górę, w górę.
Nie, stary, nie, nie. Szybko zajmij. Daj, buduj się, nic beda, nic beda, jak nie wysli, nic. Niestety spadłem. Dobra, G G, widzisz jaki rasik szybki?
Rozwalam go, rozwalam. Rozwaliłem go.
A drugi?
Jeszcze jeden ma awka.
To go złapy go!
Dobra, nie ma go. Nie ma ich.
Ja lecę do czerwonych od razu. Stary, daj T N T, T N T, T N T.
Widzisz to?
Kup T N T i od razu do czerwonych.
Dawaj. Ej, ja mam dużo... Du...
Ej, ja się dobuduję na diaksy T N T zampa do czerwonych.
Yy...
Dawaj, szybki raz. O chłopie, jak mnie cofło.
Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Ja ci rzucę fireballa, fireball jumper, masz. Cześć, ja pierwszy. Ja pierwszy, ja pierwszy.
A mam lagi, stary. Ja nie zrobię, bo mnie cofnie. Ale nie tu, stary. My nie mieliśmy do nich zrobić.
Padłem.
Coś ty zrobił.
No, ale ja chciałem na diaksy fireball jumpa zrobić. Dobra, tam. Ja idę z bali już. Czekaj. Yy, fireball.
No i widziałem, nie mogę robić fireball, bo mnie cofa. Ja nie mogę. Na T N T.
Czemu?
Mam tysiąc sto osiemdziesiąt osiem pingu.
Ej.
I tak nie mają wyra.
Dobra, tam.
Dawaj tu do złotych. Bo dobuduj się na, na, na diaksy, dobra? I dawaj do złotych od razu.
Ale dawaj, nie, do złotych nie, bo oni mają jakąś super, super zabudowę dziwną. Ej, serio ciebie cofa.
No właśnie ja mam, wiem, chłopie. Dlatego ja nie mogę T N T jumpów robić, ani fireball jumpów. Sklepik nawet tak.
Drabinki.
Skrzynka z opóźnieniem mi się otwiera, stary.
Kup mi, kup, ale drabinki mi kup, kup mi drab, drabiny.
Dobra.
Ej, u czerwonych jest niebieski. Jeden, bez beda. Idę go dojechać.
O!
Widzisz, tak się gra.
Dobra, ja idę kupić slarpa.
A ja lecę już do kolejnych wtedy. Ej, ta arena jest bardzo fartowna, ci powiem, ale po prostu tak gramy. Arena jest najlepszą areną chyba, jaką grałem do tej pory. A ty? Patrz, skraftowaliśmy ile?
Nie no, chłopie, się lepsze grało. Jeszcze ja lepsze grałem. Chłopie, a morscy chyba nie rozwal... O, morscy rozwal. W końcu. Ej, lec do morskiej z drugiej strony, oni taką... Przepraszam, mają taką zabudowę.
A gdzie są morsy?
Nie wiem, lec naokoło cały czas. Lec cały czas T N T jumpami. Albo fireball jumpami, albo buduj się.
Ale którędy? To ja muszę przez mida iść.
Obojętnie, nie wiem, idź tam cały czas w kółko bazy. Ja sko- a wszystkich będziesz rozwalał. O klaca zrobiłem.
Ale nie! Ja idę dojechać zielonego. Za szybko wyskoczyłem. A gdzie są morscy?
No właśnie kupuję proty.
Człowieku, ja byłem po... A ja byłem po drugiej stronie mapy.
Idź tam do białych se po generator.
Dobra.
Łap, albo łap, łap, łap.
Ale szybki rush.
Łap złoto, łap złoto, masz na zbrojkę.
O, był szybki.
Stary, łap na zbroję. Weź tam dwa będą na pewno. Czekaj, nie to. Łap to. Ja idę do zło-, do tych, do morskich. Dobuduję się do złotych i doraz do morskich. No, czemu mi tak nie mogę sprintować? O dobra, kupię jeszcze tego prota.
Nie. Ej, mam dwadzieścia dwa złota.
To dawaj ten, T N T pełno i tego. I żeby i zrobić T N T jumpa do morskich.
Czekaj na mnie, nie.
No czekam właśnie na ciebie, tylko idziemy na T N T jump i mnie cofnie. Bo jak sami widzowie widzicie, mam tysiąc osiemdziesiąt dziewięć pingu. Także nie da rady, to się dobuduję, bo ja nie zrobię T N T jumpa. A chociaż ich tu złotych nie ma już.
No, no, ale i ten jeden... Ej, a może pójdziemy na... Tych. Na żółtych. Możemy chyba zaraz iść.
A właśnie spadł jeden.
Bo żółci. Bo widziałem, że żółci się koksą już powoli mają.
Ja, ja idę na morskich, bo mają super i giga zabudowę.
No ja wiem. Jaką mają zabudowę? Co mają?
Nie wiem, pełną taką wielką mają.
Ja kupię tu. Kupię tulsy jak coś. Kupię tulsy. Kupowanie tulsów. Ja mam diaksowy kilo.
Ja pierdzielę. Nie, kurde! Jednego zabiłem, ale i tak mnie wy, wywalił. A i tak bym drugi był. To i tak bym mnie zniszczył im.
Dałeś?
Stary, dawaj do tych morskich.
No jestem morski.
Właśnie zginąłem. No dawaj im tam, wkopuj się. Ja jednego rozwaliłem. Jeden jest nobusem, chociaż nie tak nie było, a to spadł. Jeden spadł, dawaj. A to ty tam, ty go rzuciłeś.
Dobra, zrobił mi plecy, kurde. Ale było blisko, już kopałem.
No w sumie też jednego rozwaliłem, ale stary, jednego diaksa masz na prota trzy.
Kopałem.
Czekaj, idę po jednego diaksa i kupię protka drugie.
Nie, no ja tam się wbijam z T N T po prostu.
No ja też, ja też kupuję. Dawaj stary, ja kupię tarę i też. No chłopie, on do mnie idzie. Nie, chłopie, ja mam, ja mam diaksy. Czemu on tak bije mnie?
No to wywal, wywal, wywal.
On ma knoka jakiegoś.
Rozwaliłem go.
Dobrze, chłopie, miałem...
Refy, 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 refy. Mm, dużo refów.
Przesuń się. Dobra. Ja mam cztery T N T. trzy znaczy.
Ja mam, ja mam jedną, ja mam jedną T N T. Dawaj, zrzucamy im milion T N T teraz.
Tylko tak, żeby do, wysoko idź.
Ej, idzie, idzie.
O nie, strap-, zblokowałeś mnie.
No. Dobra, spadł, spadł, spadł.
A ja wszystkie T N T postawiłem na ziemię, bo się wystraszyłem.
Piłeś.
No wszystko, ani jednego nie mam. Dobra, kopiemy się, bo ja, ale mam loba strasznego. Mam tylko pięć serduszek. I mam jedną kreskę. Mam... Chłop jest tu, uważaj!
Czekaj, czekaj. Dobra, spadł.
Nie spadł. Dobra, z-, kurde, spadł. Rzuciłem go, dawaj, leć! Masz jednego w bazie, dawaj go. On ma roła, ma sześć H P.
Jeszcze jeden.
A no, to nie ten, dobra.
Dobra, rozwaliłem go.
Zdążysz zniszczyć?
Stawiam T N T. Nie, endstone. Endstone. Wywaliłem się. Wywalili mnie do Voida.
Dobra, spoko.
Ale blisko. Ej, żeby nas...
Nie, nikogo nie było u nas blisko, tak. Patrzyłem, nikogo zbyt nie ma.
Ale żółci idą. Żółci od zielonych idą.
Y, to dobra, dobra, zajmij się żółtymi, ja się zajmę tymi akwawójcami.
Bo żółty jeden idzie. Chodź, chodź, chodź. Ej, to.
Czekaj chwilę.
Ej. Ej, kumasz, że jest tylko jeden ten? Jeden yy, morski?
Morski, wiem. Wiem, zauważyłem, zauważyłem na tabie, zauważyłem.
To jeden wtedy, co go zwaliliśmy, to musiał wyjść z areny.
Wyjść. Mu się zrejdował, stary.
Ej, ja idę do żółtych, ja idę podjechać żółtych, bo oni są niebezpieczni. Może by tak zagrać na łuk. Ej, ale nie.
A, morski wyszedł, bo zobaczył, że T N T mu spuszczam. To fajne, gracze. Dobra, i zostaliśmy sami z żółtymi.
Ej. No ja lecę do żółtych, ja już jestem u zielonych prawie.
O, widzę ich bazę, stary. Tylko że nie wiem, czy mogę... Ja mam siedemset sześć pingu, to mnie cofnie. O nie, żółty do mnie leci. Ej, stary, oni są dwóch w bazie.
Mimo...
Stary, pomocy, chodź do mnie. Chodź do żółtych.
Oni są u siebie?
Ta.
No ja, ja od drugiej strony idę.
Ja jestem od morskich.
Poczekaj, kupię różne rzeczy. Ej, kurde, ej, teraz się zestrasz. Ale strefa, ale strefa.
Dobra, rozwaliłem go. Ez.
Stary, chodź tu do nich. Stary, bo mnie dwóch bije.
Ale ty chyba nie wiesz, co ja mam właśnie w ręce.
Nie dam rady, stary. No zero H P miał jeden, stary. Mo-, mo-, jakbyś go nie zabił, to bym wera rozwalił. Jakbyś tamtego nie zabił. No kurde.
Ej, wiesz co mam? Nie, nie zgadniesz, co kupiłem.
Co?
Bawię się w woja... Bawię się w wojana.
Aha.
Mam łuk.
Ojeju, dobra, idź do nich, stary.
Nawalam. Jest
Milion fireballi.
Aha.
Chłopy nawet chłop zbroi nie mają normalnej.
Ale jestem łucznikiem, a jakim ja łucznikiem jestem. Normalnie. O!
Stary, bo zaraz ten film będzie tyle długi, że on będzie się przesyłał dziesięć lat.
Ej! Nie mam strzał. Pomóż, ratuj mnie. Nie mam strzału, ja jestem u zielonych. Chodź szybko do zielonych.
Widzę ich bazę. O, widzę cię, widzę cię. Jak stoisz tam.
Gdzie?
Ja jestem morski w bazie.
A ty jesteś tam. Ty na potach idziesz?
Nie. Ani jeden nie ma pontki.
Dobra, ja się do nich wbijam.
Ja ich bombarduję z fireballi.
Wbijamy się do nich.
Ja im bazę bombarduję, stary. Stary, oni mają jakąś bazę gównianą. Soba, zanim zbombardowałem. Stary, zabijaj ich.
Jestem, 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 jestem! Rozwalili mnie. Dawaj, wbijaj do nich, rozwalaj ich.
Ale chłopie, oni też mnie rozwalili. Jednego zabiłem, no ale drugi był. Jeszcze od upadku miałem. Jak, a ty mnie, co ty tak szybko zginąłeś, stary?
Nie wiem. No bo oni mnie we dwójkę rozwalili, ja nie miałem bloków.
Trzeba się razem wbić, stary. Stary, stary, stary.
Od jednej strony, od jednej strony, tutaj w lewo.
Ja nie, ja poszedłem z tej, bo to jest bliżej.
Serio? To idę z tobą, poczekaj, poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie.
Dobra, czekam, czekam.
Ja już idę, na diamentach jestem. O, bo, ej, my mamy Protection trzy.
No wiem, bo kupiłem to trzy.
Mamy Prota trójkę. Ej, szkoda, że nie można mieć na przykład sza- Sharpa czwórki i tego, i Fire Aspektu, nie?
No właśnie sarpa, no to ja też bym chciał, żeby dodali jakiegoś sarpa, coś sarpa jakiegoś.
No, żeby tak, żeby się ulepszało tak samo jak Prota. To było fajne, nie?
No, czwórka co najmniej, no.
Tak to tylko Sharpy Slay.
Też to chciałem, akurat też to mi brakowało tego w Kokscrafcie.
No tego zawsze brakuje. Ale to, to jest nigdzie, to jest w każdym serwerze, tak jest nigdzie nie można.
No. Chłopie, film już trwa dwadzieścia osiem minut.
Kurde.
Dobra, stara, ja mam pięć T N T, dobuduj się, ja im to spuszczę.
Ja mam fireballa. Ja, no kurde, bloki mi cofa. Gdzie ty jesteś?
Zaraz dobuduj się, jestem za tobą. Dwa metry za tobą.
A dobra, ja już rzucam tu. Ej, oni mają drewno, ale ja mam siekierę, ja mam siekierę.
Też mam siekierę, ale słabą.
Ja mam... <laughs> Dawaj, rzucaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Skakuj! Tu jest jeden, za tobą, uważaj, bij go!
On tu jest.
Dobra.
Dałem.
G G. Także słuchajcie, to by było na tyle.
Na jest, na pół serca.
Widzimy się w kolejnym odcinku i trzymajcie się, nara!